Dzień dobry, witam serdecznie w mobilnym punkcie bezpłatnych porad prawnych portalu Poznaj Fakty. Proszę Państwa, jedną z osób, która poprosiła nas o pomoc, jest pan Robert. Pytanie dotyczy kwestii egzekucji komorniczej. Pan pyta, czy komornik może zabrać całą, a właściwie znaczącą większość renty otrzymywanej z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych z tytułu częściowej niezdolności do pracy. Chodzi o dług alimentacyjny. Komornik zabiera świadczenie ZUS-owskie i do pana na konto trafia reszta niepobrana w wysokości 618 zł, jak pan pisze. No i pyta, jak to jest możliwe, skoro mówi się o najniższym świadczeniu ponad 1000 zł, czy to jest zgodne z prawem, gdy ten sam komornik zabiera z wynagrodzenia za pracę 60% wynagrodzenia i zostawia takiej osobie 1700 zł na koncie, no to dlaczego renciście, pobierając takie środki, zostawia tylko tę znacząco mniejszą kwotę, nieco ponad 600 zł. Szanowni Państwo, kwestie wysokości dopuszczalnych potrąceń i kwoty wolnej od potrącenia określone są inaczej w przypadku wynagrodzenia za pracę i w przypadku świadczeń emerytalnych i rentowych, ale w obydwu przypadkach bardziej rygorystycznie podchodzi się do egzekucji świadczeń alimentacyjnych niż świadczeń z innych tytułów, z innych zadłużeń, można powiedzieć. W przypadku wynagrodzenia za pracę komornik może zabrać z wynagrodzenia za pracę maksymalnie 60% tego wynagrodzenia, niezależnie od jego wysokości, więc jeżeli zarabiamy na przykład 10 tysięcy złotych, no to może zabrać do 6 tysięcy złotych. Ale co ważne, nie ma tu zastosowania przepis kodeksu pracy, który mówi o kwocie wolnej od potrącenia, zgodnie z którym wolna od potrącenia jest kwota minimalnego wynagrodzenia za pracę. Obecnie od 3600 zł to jest 2784 zł netto, więc pracownikowi taka kwota generalnie powinna zostać do dyspozycji przy egzekucji różnego rodzaju innych świadczeń, ale przy świadczeniach alimentacyjnych jest inaczej. Komornik może zabrać 60% niezależnie jakby od tej kwoty wolnej. Jeżeli ktoś zarabia na przykład 4000 zł, to komornik może zabrać 60%, czyli 2400, no i osobie, która jest obciążona tą egzekucją, zostanie tylko 1600 zł. No i stąd pewnie ta sytuacja, o którą pan pytał, że komuś pozostało 1700 zł, no bo to stanowiło zapewne 40% jego wynagrodzenia. W przypadku emerytur i rent zasady i kwestie kwoty wolnej od potrącenia określa ustawa o emeryturach i rentach z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych. Zgodnie z tymi przepisami maksymalna dopuszczalna kwota potrącenia przy długach niealimentacyjnych wynosi 25% kwoty emerytury albo renty brutto, a w przypadku alimentów już 60% tej emerytury czy renty, czyli podobnie jak przy wynagrodzeniu. No ale ponieważ emerytury i renty są, czy mogą być niższe, no więc jeśli ktoś otrzyma rentę, na przykład otrzymuje rentę 2000 zł, no to może mu z niej zostać potrącone 60%, czyli 1200 zł. Tutaj istnieje w przeciwieństwie do przepisów o wynagrodzeniu za pracę dodatkowo kwota wolna od potrąceń, no bo ktoś może na przykład otrzymywać emeryturę niższą od minimalnej, no ale ona jest niska. W przypadku sum egzekwowanych na pokrycie należności innych niż świadczenia alimentacyjne, to jest obecnie, bo to jest waloryzowane, to jest obecnie 1125 zł. Z kolei w przypadku kwoty wolnej od potrąceń w odniesieniu do egzekwowania należności alimentacyjnych, ta kwota wynosi 681,90 681 zł 97 groszy. No więc tutaj nie ma mowy o jakimś zastosowaniu przepisów o najniższej emeryturze i rencie, w takim sensie, że jest to odpowiednik jakiejś kwoty wolnej od potrąceń. Ta kwota 1125 zł jest kwotą wolną od potrąceń z renty czy emerytury, ale w przypadku egzekucji świadczeń innych niż alimentacyjne. W przypadku świadczeń alimentacyjnych to są inne kwoty, no niecałe 700 zł obecnie. No, proszę więc pamiętać, że egzekucja świadczeń alimentacyjnych zarówno w przypadku wynagrodzenia, jak i emerytury czy renty jest no, znacznie bardziej restrykcyjna i bardziej dolegliwa dla osoby, wobec której jest prowadzona egzekucja, więc no, cóż mogę powiedzieć, trzeba robić wszystko, aby unikać takiej sytuacji, aby pozostawać z zaległościami w stosunku do świadczeń alimentacyjnych. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę powodzenia i do usłyszenia.